Cześć, tu Marek i rośliny. Mam dzisiaj do odpakowania paczkę, o której mówiłem ostatnio, o tym prezencie, bo dostałem paczkę od Hoyapassion i tutaj jest prezent, ale są też tutaj moje normalne zakupy. Odpakujemy to, zobaczymy, co jest w środku. A Pampuch chyba zachłysnął się sławą po ostatnim filmiku i po tej rolce, którą umieściłem na Instagramie i też tutaj na YouTubie. I przyszedł znowu do nagrywania odcinka. Nie wiem, o co mu chodzi, ale on chyba chce być celebrytą. Tak? Będziesz kocim celebrytą, Pampuch? A poza tym jestem otoczony hojami, bo robię to spa, o którym też Wam ostatnio wspominałem. Więc zapraszam na odcinek. O matko, jak on się tuli! Jak on się tuli! Dobra, to pogłaszczę go, mówiąc Wam o tym, jak doszło do tego, że dostałem prezent. Otóż, jakiś tydzień temu licytowałem w weekend hoje, ale to było na zasadzie takiej, że i tak ta osoba, która je sprzedawała, miała przyjechać do Gdańska i tak miała już coś ode mnie odebrać, więc mówię, a przy okazji się wymienimy. No ale nie udało mi się wygrać, w ostatniej minucie zalicytowałem, nawet miałem ustawiony budzik, bo byliśmy poza domem i oczywiście chwila przerwy od życia, bo jest licytacja hoi. No i tak mi się zamolił internet, że nawet nie wiedziałem, że jestem przebity przez kogoś. No i tym kimś była Edyta z Hoyapassion. <laughs> Licytowałem tam hoję, która jej wpadła w oko i też postanowiła licytować, a potem napisała do mnie, że w ogóle głupio wyszło, bo gdyby wiedziała, że ja licytuję również, to by nie licytowała. I tak stwierdziła, że ona ma tę hoję, którą chciałem kupić u siebie, więc wyślę mi ją tak po prostu z sympatii jako prezent. <laughs> No, zrobiło mi się bardzo miło, wręcz trochę głupio, bo to zawsze jest tak, wiecie, otrzymywanie prezentów zawsze jest dla mnie takie i miłe, i jednocześnie też takie trochę krępujące, więc <laughs> no, stwierdziłem, że bardzo mi miło, dziękuję, ale no, na pewno nie zgodzę się na to, żeby po prostu wysyłała mi od tak rośliny, które normalnie sprzedaję, no bo ona prowadzi sklep Hoyapassion. Więc powiedziałem, że przy okazji tego, jak coś od niej kupię, to wtedy może mi dorzucić. W ogóle śmiesznie wyszło też dlatego, że ona kupiła ode mnie hoję, którą miałem wysłać jakieś 2 dni później, bo to był weekend i po weekendzie miałem wysyłać te paczki, więc tak ogólnie no po prostu wymiana paczek w prawo i w lewo. No ale stwierdziłem, że w takim wypadku, jeżeli mam dostać te hoje w prezencie, to zrobię sobie jeszcze jakieś inne zakupy i kupię coś, czego nie mam, a chciałbym mieć. I jedna z tych hoi to jest roślina wybrana na zastępstwo po mojej świętej pamięci hoi, która niestety odeszła, a bardzo ją lubiłem i po prostu kiedyś ją zbyt słabo podlałem i uschła. Słuchajcie, no ta hoja nie lubi być za mocno podlewana, a jakoś tak wyszło wtedy, że ona stała na macie grzewczej i ta woda bardzo szybko odeszła, a później po prostu został już sam gruz. No i z hoi został skwarek, a raczej suszka. A druga to jest taka ciekawostka, jest to roślina, która ma bardziej znaną, powiedzmy, siostrę, ale jest sama mniej znana, a mi się bardzo podoba.
No i ten prezencik. Więc przejdźmy do odpakowywania. Już muszę chwilę temu kotu odpuścić, bo w ogóle tak pewnie ja go głaszczę, wy go w ogóle nie widzicie, bo stoi tutaj ten karton. Tak? Pampuszek? Pampuszek. Aha, i odnośnie tego filmu, co wrzuciłem ostatnio, że on mnie tak zaczepia, chciałem powiedzieć, że to nie jest tak, że on jest głodny i dlatego mnie tak zaczepia, on po prostu tak ma. On zawsze mnie zaczepia. Jak jesteśmy sami, to przychodzi i mnie męczy, właśnie mnie molestuje, przychodzi tą łapką tak delikatnie, ale on to robi wszystko, on jest bardzo delikatnym kotem, takim uważnym i on tak tylko łapeczką, pazurki takie tylko w rękę, w nogę gdzieś trąca i chce być głaskany. Tak, to jest jego hobby. Ale się sypiesz, pampuch. No dobra. Odstawiam cię już na bok, co? Czy nie? Nie. Zobaczymy, pewnie sam sobie pójdziesz, tak? No zobaczymy. W ogóle on nie lubi siedzieć na kolanach, wiecie, on się boi. On się boi bycia na wysokości, nawet bycie na kolanach to jest dla niego stres, dlatego zawsze jak ktoś przychodzi i chce go pogłaskać, to mówię, tylko nie bierz go na kolana, bo on się denerwuje. Dlatego raczej jest takim kotem, który siedzi na podłodze albo na czymś, na fotelu, na kanapie i wtedy można go głaskać. No ale ja jestem jednak jego panciem, więc mam inne względy u niego. Tak. Dobra, pampuś. Bierzemy się za ten karton, bo już za dużo gadania. No w ogóle nie wiem, czy widzieliście, ale karton ma tutaj logo na wypasie. Jak ja się kiedyś dorobię, to może też sobie takie zrobię. Marek i rośliny na wysyłki. I naklejka też jest. Thank you. Szczerozłote. W ogóle jesteśmy otoczeni hojami, dlatego że hoje, które stoją normalnie, te większe, stojące tam na regale, zostały wykąpane już. No ale na przykład ta to jeszcze jest i tak praca w toku, bo ona ma po prostu bardzo dużo liści i bardzo dużo różnych takich zakamarków, gdzie zbiera się kurz i niestety trzeba to ręcznie jeszcze, nie tylko prysznicem, ale też ręcznie trzeba to po prostu jeszcze przemyć z płynem micelarnym. No niestety jest to z tym trochę zabawne. A tutaj wyjąłem już hoje, które mam do przejrzenia, podlania, umycia i też do ocenienia, co jest do przycięcia, co nie jest, dlatego będę się tym zajmował i planuję bazarek. Tutaj mamy kulkę silikonową, na którą czekam cały czas, no nie przyszła jeszcze, po prostu dramat. Mam tutaj te ulotki, mam paszport. No i tutaj jest taka też karteczka informacyjna.
I dokument dostawcy. No fajnie. Na legalu. Dobra. I w takim razie to sobie zabierzemy, żeby nie zasłaniać kotka. Tak, pampuś? No i przejdźmy do tej zawartości tutaj. Ej, jest jaki duży, jejku. Wow. To jest twój prezent. Wow. Jak widać, pampucha hoje nie interesują, chyba że obgryzanie takich pędów to wtedy bardzo jest zainteresowany. Chociaż jak stały teraz w kuchni na podłodze po kąpaniu i schły, to wcale nie był taki aż chętny i w sumie nic nie pogryzł, więc może ja tak go po prostu źle oceniam, słuchajcie. Nie no, szczerze mówiąc wiem, żeby pogryzł. Gdyby miał więcej czasu z samotności i po prostu spokoju, to wtedy by je dopadł. Ale piękna. Wow, dziękuję bardzo. Przepiękna jest ta hoja, bo ma kilka cech, które po prostu uwielbiam. Nie dość, że ma taki meszek, to jeszcze ma liście, które, zobaczcie, one mają takie dołeczki. Więc nie jest płaska, tylko ma piękny kształt z takimi dołeczkami, no trochę jak ta Crinkle 8 w sumie, wiecie o co chodzi. Tylko że mniej wyraźne, ale pięknie błyszczące te liście i one jak są młode, to tak pięknie wyglądają, mają taki super kolor. Pokażę Wam zdjęcia. Pokażę Wam zdjęcia zresztą u Edyty też, no bo ostatnio widziałem, że wrzucała gdzieś, szukając zresztą tej hoi, bo chciałem też Wam coś o niej powiedzieć. No i mogę Wam powiedzieć, że to jest Hoya piestolepis. Fajna nazwa, nie? W sumie powinienem mieć tutaj psa, a nie kota. Ale to jest Hoya NS11092. Dlatego, że w obiegu są dwie hoje piestolepis. Jedna ma NS16, a druga ma właśnie NS11. One się różnią kwiatami, kolorem kwiatów. No i fajnie, że wiem, która to jest, bo tak to bym czekał, no albo musiałbym dopytać. Ale bardzo miło i naprawdę super, bardzo dziękuję. Pokażę Wam, jak ta hoja wygląda, jak kwitnie. Mega, mega dziękuję, bardzo się cieszę. Ale ma w ogóle zdrewniały pęd, taki patyk normalnie, no tak jak i na przykład ta tutaj. A co to jest? No, co to może być? Chicken Farm, tak? Mhm. Tutaj taki badyl piękny też od mojej Kaudaty Gold. No, nieważne. Słuchajcie, dobra, chowam, znaczy odkładam to na bok i pokażę Wam, co kupiłem sobie sam. Ale ładna, mega ładna.
Oj, dostałem większą sadzonkę Acicularis. Ale super, no to już będzie jakoś wyglądać. Dobra, tylko teraz, żebym tego nie zniszczył. Wiecie, jak ja czasem się podekscytuję, to nie jest za dobrze. Włodek będzie zachwycony. Dobrze, że go nie ma w domu akurat, więc mogę to w spokoju nagrać bez komentarzy, ale <laughs> jest to hoja, która ma taki dosyć trawiasty pokrój liści, więc pampuch by ją uwielbiał. Mi się też bardzo podoba. No i bardzo się cieszę, że ją mam znowu, dlatego że no tamta niestety odeszła. Ale piękna, super. I ona pochodzi z Borneo. W ogóle z tą hoją piestolepis to jest też tak, że zacząłem o niej czytać i okazuje się, że ona jest w ogóle mega dawno opisana, w sensie tam 1918 czy coś i ona już jest od wtedy jako gatunek. Ale nie mogłem znaleźć za dużo informacji na jej temat tak ogólnie, żeby coś fajnego Wam przekazać. Nie wiem, szukałem, szukałem, dobrnąłem do jakichś publikacji, ale tak naprawdę no nie znalazłem żadnych konkretów. Ta jest z Borneo i jest, no już zresztą kiedyś o niej mówiłem, jest taką bardzo nietypową hoją, no bo ma taki pokrój liści i ten pęd tak się wije. Potrzebuje podłoża, które nie jest zbyt mokre, dlatego trzeba uważać, żeby jej nie przelać, ale jednocześnie no wiadomo, że Borneo to jednak jest wysoka wilgotność powietrza i wysoka temperatura. I tu mam drugą roślinę, która właśnie powiem Wam do końca, że nie wiem skąd jest, gdyż też zacząłem o niej czytać. O, i też jest większa sadzonka, ale super, dziękuję bardzo. I to jest Hoya rintzii. Hoya rintzii, którą muszę wsadzić na pewno zaraz do wody, żeby się nie odwodniło to, co tutaj jest, bo tu są młode liście, które wiadomo, że może szlag trafić, jak są miękkie. Ale słuchajcie, to jest hoja, która <laughs> jest nazwana Hoją rintzii na cześć Rintza, który badał hoję na Półwyspie Malajskim. I on pierwotnie, i teraz tak, disclaimer, to znaczy, jak to nazwać po polsku? Czytałem na ten temat różne rzeczy i bardzo dużo jest też pomylonych właśnie informacji, gdyż są dwie hoje rintzii. Jest Hoya rintzii i Hoya rintzii from Borneo. I to jest inna roślina, więc ja już teraz... Ja w ogóle teraz nie wiem, bo wydawało mi się, że ta Hoya rintzii, którą ja zamówiłem, to jest ta druga.
Ja już teraz nie wiem, słuchajcie, aż wezmę komputer, bo ja już teraz mam po prostu mętlik w głowie i wydaje mi się, że ja chciałem tę Hoję rintzii, która ma trochę inne liście, bo ona różni się od tej rintzii from Borneo. No i teraz naprawdę powiem Wam, że ja już jestem głupi i po prostu nie ogarniam życia i nie ogarniam tego. Nie wiem, jak się to będzie w ogóle nagrywało, ale chodzi o to, że chciałem taką. Ona jest taka blada i ma takie nerwy idące w taki sercowaty trochę kształt, podobny do, no nie wiem, do Lichosparte czy czegoś w tym stylu. Jezus, nie wierzę w to. Ja zawsze muszę być jakiś przypał. Natomiast ta druga roślina wygląda tak. Z takim splashem. Ale no poza splashem chodzi o kolor liści, kształt liści. I teraz ja już po prostu jestem głupi, dlatego że wydaje mi się, że to jest nie ta Hoya rintzii. W sensie, że to jest ta Hoya rintzii, tylko że ze słabym splashem. Natomiast, że nie jest to ta z wystającymi nerwami i z tym... No chyba, że jest. No słuchajcie, ja nie wiem, muszę zapytać po prostu, bo... No... Ta wydaje się, że ma za to dłuższe liście, więc może ona w innych warunkach świetlnych rośnie inaczej niż na tym zdjęciu, które jest na stronie, bo tutaj widać te nerwy troszeczkę widać pod spodem. Cześć, tu Marek i rośliny z przyszłości. Wracam do Was po jakiejś godzinie albo no, może trochę więcej od tamtego nagrania, dlatego że po pierwsze już wiem, o co chodzi z tą hoją, a po drugie nagrałem ciąg dalszy, ale okazało się, że mikrofon przestał działać, chociaż niby miał baterię i tak dalej, to jednak przestał przesyłać dźwięk, więc 15 minut filmu nagrało się bez dźwięku, no ale w sumie lepiej, bo bez sensu gadałem, skoro już teraz wiem, o co chodzi. Porozmawiałem z Edytą i dowiedziałem się, że to jest Hoya rintzii ta zwykła, tylko że ona przez to, że zimą mniej jest doświetlana, to ma inne liście. No więc moje podejrzenia wstępne się sprawdziły odnośnie tego, że jest tu jednak duża zmienność, jeśli chodzi o wygląd liści w zależności od warunków. No ale że aż tak? No i teraz ciężki wybór, czy lepiej mieć takie atłasowe liście, czy takie jednak unerwione. No bo jak ma ciemniej, to będzie taka ładniejsza dla niektórych, a jak będzie miała więcej światła, to będzie ładniejsza dla innych. No. Trudny wybór, ale przynajmniej już mamy jasność, więc to jest Hoya rintzii. Nie ta from Borneo, tylko ta standardowa. Przyszedł znowu pampuch, więc będziemy razem zapowiadać bazarek, który planuję na niedzielę, czyli na jutro, na godzinę 20 na Instagramie. Tam pojawią się relacje sprzedażowe. Wystarczy odpowiedzieć, że chce się kupić i wtedy pierwsza osoba, która odpowie, może kupić roślinę. Wysyłki planuję od poniedziałku, no albo od wtorku, w zależności od tego, jak dalej się będą kształtowały prognozy pogody i jak będzie wyglądała sprawa z dostawą mojej kulki silikonowej, bo za dużo jej nie mam. Dla patronów oczywiście będzie godzinę wcześniej na grupie dla patronów, czyli o 19. No i przytnę trochę tych roślin, bo to jest tylko jedna z kilku kuwet, które mam do ogarnięcia. No i <laughs> będzie pewnie trochę tego. Chociaż jeszcze nie jestem pewny odnośnie liczby roślin na sprzedaż, no bo to nigdy nie wiadomo, zawsze przycinam to w ostatniej chwili, tak żeby jak najkrócej było cięte, no bo wolę wysyłać rośliny cięte niż ukorzenione, dlatego że te korzonki w czasie wysyłki, zwłaszcza na sucho, czyli tak jak teraz zimą się wysyła bez żadnego mokrego dodatku, który zabezpieczy korzenie przed wyschnięciem, to te korzenie praktycznie tak są zmarnowane. Więc wolę wysyłać sadzonki cięte, które już ukorzenią się w docelowych warunkach, a te młode, nowe, delikatne korzonki po prostu nie ucierpią w transporcie. Tak, pampuś. Dlatego zapraszamy Was na niedzielę, na bazarek na Instagramie. A teraz to już chyba wszystko, co Wam chciałem powiedzieć, jeśli chodzi o te hoje. Jak dowiem się czegoś więcej odnośnie tej hoi rintzii, to też Wam powiem, dlatego że ona była nazwana pierwotnie przez Rintza jako hoja należąca do Erythrostemma hoi, natomiast później stwierdzono, że nie jest to hoja erythrostemma, dlatego nazwano ją hoją rintzii. Ale skąd ona dokładnie pochodzi, to nie mam informacji, dlatego że no on badał hoję na Półwyspie Malajskim. No Borneo na Półwyspie nie jest, bo jest wyspą, więc zakładam, że stąd jest ta różnica, że ta jest z tego Półwyspu Malajskiego, a tamta jest z Borneo. No ale pewności nie mam, więc jak już będę miał, to Wam powiem. Słuchajcie, siedzę przed komputerem, montuję ten odcinek i zawsze pod koniec montażu sprawdzam nowe powiadomienia z Patronite'a, bo tam cały czas się kończą, zaczynają nowe subskrypcje i zawsze wtedy, kiedy dodaję listę patronów na końcu odcinka, to aktualizuję te dane. No i właśnie zauważyłem, że moją nową patronką, i to z tego najwyższego progu, jest Edyta, od której właśnie dostałem te hoje i robiłem u niej zakupy na Hoyapassion, więc no, nawet nie wiedziałem o tym nagrywając ten odcinek.
<laughs> Tym bardziej jestem zaskoczony i bardzo mi miło, dziękuję za wsparcie. No i teraz czekamy na temat odcinka, który Edyta wymyśli specjalnie dla niej. Bardzo dziękuję patronom za wspieranie kanału, dziękuję również widzom za to, że są i oglądają. Zachęcam do odwiedzenia mojego Instagrama i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.